Ten film to nie clickbait, ani jakiś skrypt na kopanie jabłek. Przetestowałem wszystkie sposoby na zarabianie i znalazłem ten najlepszy. Zadałem sobie pytanie, co jest najbardziej potrzebne graczom. Oczywiście na Earthie często się bijemy, a wiadomo, że bez pereł ani totemów taka walka nie ma sensu. Totemy ciężko zdobyć, ponieważ można je tylko dropnąć ze skrzynek albo kupić za monety czasu. Natomiast perły można wyfarmić. Pewnie znacie tą taktykę, w której czekamy, aż będzie noc w Minecrafcie, tepamy się na Antarktydę i szukamy Endermanów. Ale jest to ryzykowne. Sam kilkukrotnie tak zginąłem, ponieważ gracze polują na takie osoby. W końcu miałem tego dosyć i chciałem usprawnić zbieranie pereł. Uświadomiłem sobie, że moby pojawiają się tylko w miejscu, gdzie jest gracz, więc zbudowałem pomieszczenie na terenie mojego państwa, gdzie mogły spawnować się moby. Okazało się to strzałem w dziesiątkę, ponieważ mogłem bezpiecznie na swoim terenie zabijać endermany. Aby cała taktyka miała sens, wystarczyło, że będę sam w okolicy. Odkryłem, że chodzenie na spawna i ponowne pojawianie się w pomieszczeniu respawnuje nowe moby. Aby jeszcze bardziej usprawnić ten proces, wystarczy stać w pomieszczeniu, rozejrzeć się, jeżeli nie widzimy endermana, to idziemy na lobby i znów wchodzimy na erfa. Tym sposobem moby się respawnują i możemy w nieskończoność respić endermany. Dzięki pomieszczeniu, w którym jest totalnie ciemno, działa to nawet w dzień. A tak to wygląda w praktyce. Dobra, jesteśmy w pomieszczeniu. Teraz pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Widzicie, mamy pomieszczenie, mamy moby. Akurat nie widzę endermana, więc idę sobie na lobby. Wchodzę znowu na erfa. Pojawiłem się i czekam, aż znowu zrespią się moby. Czasami trzeba dać im chwilę, żeby się porespiły. Już widzicie, zaczęły się spawnić. Ja sobie robię takie trzy kółeczka. Jak nie ma endermana, to znowu idę na lobby i znowu wchodzę na erfa. I tak w kółko. Dobra, patrzcie, mam 144 perły w schowku. Ja teraz przez 15 minut będę tak się respić tam w tym pomieszczeniu i zobaczymy, ile perełek zbieram w 15 minut.
Dobra, minęło 15 minut. Wszystko jest nagrane ciągiem, więc możecie sobie sprawdzić, że naprawdę to tyle trwało. Sprawdźmy, ile mamy pereł. Nafarmiliśmy 142 perły w 15 minut. Także no, naprawdę jest to bardzo efektywny sposób. No i co? Teraz wystarczy sprzedać perełki. Mamy pieniądze.